Cześć, witamy Was bardzo serdecznie, ja i Zosia w nowym roku dwa tysiące dwudziestym i dziś już pierwszy filmik z zamówieniem, poczekaj Zosiu, z katalogu numer jeden.
Trzy, mamo.
Zobaczcie, przyszły mi w sumie dwa kartony i jedziemy.
Dwa.
Zaczynamy od perfum, słuchajcie. Sporo męskich tutaj do mnie przyszło. Dwa Wild Country. <laughs> Zdejmujemy smoczka. Męski Maxim. Zosia, damski Maxim. No, wyjmuj.
Mama, ja też. Oddaj.
Rare Gold.
Mama, malu, lu, lu, jest.
Premier Lux. Ale perfum Blue. Mhm, blue nie. Gold.
Kot, nie się było.
Złoty, no. E, następne perfumy jedziemy. Imari Gorset.
Mama, bak.
E, męski Avon Attraction.
Bak. Jesteśmy razem, Ceszu.
Tak, Zosia stawia, pomaga. Proszę, Zosiu. Za złotówkę odebrałam sobie w punktach P e, mhm, męską wodę e, Aspire.
Faj, mama, faj, faj.
Będzie albo na sprzedaż, albo dla mojego męża. Zobaczymy jeszcze. E, tutaj klientka zamówiła u mnie dwa razy Pure. Avon Pure był w bardzo dobrej cenie.
Tu, mama, patrz, patrz, jest osiem.
Um, dwa razy. Mhm. Tak. sto mililitrów podwójna butelka Today. Perceive. O, Perceive, tak. Co jeszcze tu mamy z perfum, dziewczyny? Celebre.
Tu jest e, faj.
Mhm. Celebre. Rebel.
Jest, jest pak.
Ale mamy perfum. Mm, dobrze, ja zamówiłam sobie nowość do wypróbowania.
Jest pak.
Preparat do oczyszczania twarzy trzy w jednym. Jest to nowość w katalogu numer jeden. I dzisiaj ma y, czyścić i usuwać y, makijaż, więc zobaczymy.
Ja jest, no jest, mama, taj.
Zobaczymy, czy będzie szczypał w oczy, czy nie.
Mama, jaka?
Jaka konsystencja? Poczekaj, Zosia. O, bardzo oj, takiego gęstego kremu.
Ja też, ja też.
Zobaczcie.
Mama, ja też.
Te też? Dobrze, Zosiu, na paluszek. O, ty też. Mhm, i trzeba wytrzeć chusteczko. Ładny, delikatny za zapach, czy nie ma zapachu?
Mama.
Taki bardzo y, słabo wyczuwalny, ale to dobrze. Mm, ma, nałóż na mokrą twarz, rozprowadź i spłucz. Mhm, możemy to stosować również jako maseczkę do twarzy. No nie wiem, ja wolę jako demakijaż pewnie. Czekaj, Zosiu, muszę to sobie w rączki. Możesz sobie wmasować w rączki. Wmasuj sobie, no i już nie będzie tego. E, dobra, dziewczyny, teraz tak, tu jeszcze klientka zamówiła Mm, perfumetkę Premier Lux. Perfumetka Premier Lux.
Dobra. Nie, daj, daj.
Kredkę do oczu. Kredkę do oczu.
Ja, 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 ja.
Zosiu, tylko nie otwieraj, dobrze?
Tak, tak, o.
Mhm. E, dla liderów. W zestawie dla lidera było, co było? Nowy zapach z następnych katalogów.
Mama było.
Hair Story, zobaczcie, to będzie nowość.
Ja, ja chcę, mama.
Ja już sobie go otworzyłam.
Ja chcę, mama.
Chodź, Zosiu, pokażemy, jak wygląda buteleczka, dobrze?
Ja tak.
O, taka ładna, minimalistyczna buteleczka Hair Story.
Jaka się, mamo? Mama jakaś. Jakaś.
No, mama sobie psiuknie.
Ja też.
Delikatny, słodkawy zapaszek.
Ja też tu.
Ty też chcesz? Dobrze.
Tak.
Oj, już. Mama cię też psiuknie na włosy.
Ja też.
O, jak ładnie Zosia będzie pachniała. Mhm. Ale ładnie pachniemy. Mhm. Bardzo ładny, delikatny, słodkawy.
Dobra. A jakaś.
Mhm.
Ja.
Z takiej rodziny nieduszących, nieostrych, delikatnych na wiosnę, myślę. Co jeszcze było w zestawie dla lidera? W zestawie dla lidera był jeszcze najnowszy żel, który wejdzie już w kolejnych katalogach.
Tutaj nie mama. Ma. Ja tu nie. Mama, patrz. Patrz. Patrz.
Love.
Nie, patrz.
Edycja limitowana dla babci, dla mamusi i dla Zosi, dla Karolinki.
Nie, nie patrz. Tak. Tak.
Jaśmin i Blossom.
Ja też.
Bardzo ładny zapach.
Ja też.
Piękny, musicie wypróbować sobie.
Ja, mama, ja też.
Ty też chcesz otworzyć?
Tak.
No. Kąpiel z takim zapachem, prysznic będzie naprawdę przyjemnością. Świetny.
Sesi.
Mhm, dla Zosi też. Dobrze. Była też jakaś maseczka oczyszczająca pory.
Kocham.
Z aktywnym węglem. No zobaczymy, przetestujemy. Pewnie to jest też nowość z kolejnych katalogów. Bo zobaczcie, będąc liderem, ja za cały ten zestaw y, perfumy, maseczka, żel i nowy tusz zapłaciłam szesnaście złotych, więc warto być w Avon.
Ej.
War- Zaczęłam jako konsultantka, ambasadorka, teraz jestem liderem i zbieram swoją grupę nowych konsultantek. Więc dziewczyny, jeżeli macie ochotę, zobaczcie, być konsultantkami, później liderkami, no to możecie sobie kupować y, takie zestawy w świetnych, w atrakcyjnych cenach. Zobaczcie, szesnaście złotych za te cztery rzeczy.
Oj. Ja mam, mamo.
Mhm. Tusz, dziewczyny, również pojawi się niedługo nowy tusz. Euphoric, tak będzie wyglądał. Euphoric. Ja już sobie też go przetestowałam.
Mhm. Mamy. Mama, jakaś.
Pogrubiający i wydłużający rzęsy.
Jakaś. Jakaś.
Proszę, Zosiu. Za pierwszym razem, ja już go mam na sobie teraz właśnie, nie wiem, czy dobrze to widać, ale mm, za pierwszym pociągnięciem, no, wydawał mi się, efekt wydawał mi się bardzo delikatny, taki słabiutki, ale po dodawaniu coraz więcej warstw, naprawdę bardzo ładnie mi tutaj wydłużył rzęsy, nie skleił, yy, no efekt jest fajny. Zobaczymy jeszcze, jak przenoszę go cały dzień, czy nie będzie się rozmazywał, czy nie będzie się tutaj tworzył efekt pandy. Zobaczymy. Także dzisiaj jest mój pierwszy dzień jego testowania.
To zobaczymy sobie. I mamy też to, co sobie zamówiłam i mam już na sobie też.
Um.
Holograficzny błyszczyk do ust z, z najnowszej serii Show Glow. O, ja już Wam powiem, gdzie one są w katalogu aktualnym. W katalogu numer jeden. Mm. Strona siódma.
O, ale to
To są te błyszczyki tutaj.
ma.
Ja wzięłam sobie kolorek Moonstone.
Proszę mama. To jest tata.
Ten tutaj, przedostatni.
Nie o to.
Moonstone, ale powiem, że no koloru za dużo on nie daje. On yy, bardzo fajnie może wyglądać na jakiejś innej pomadce, tak, żeby ładnie ją rozświetlić.
Tata, a to mówicie mój tato, ale tata na tatu.
O, już zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Moonstone. Nie wiem, czy złapie mi. O.
A plik.
Bardzo się błyszczy.
Tato, to się, a to się mamo.
Daje taki blask, tak? Nie, nie, nie bardzo kolor, ale dużo blasku. I tak samo mam jeszcze cały czas na oku mm, cień w tej, z tej samej serii Show Glow. Bardzo mi się on spodobał, słuchajcie.
Teraz.
Mm, I go używam. Ten tutaj, co, który ma modelka na okładce. Bardzo fajnie, wygodnie się go nakłada. Też polecam. Mm, dobra. I w następnym opakowaniu, czekaj Zosiu.
Sesam? Mama, sesam?
Co my mamy w następnej...
Sesam?
Tak, z Zosią. W następnej tutaj, naszym, w następnym kartonie mamy Far Away Glamour.
Mama? Mama, proszę. Proszę.
Dziękuję. Też w dobrej cenie w tym katalogu, po czterdzieści złotych, także super.
Mama.
Klubowiczki mogą super, <laughs> mogą sobie w bardzo fajnej cenie zakupić ten zestaw, tak, z witaminą C, serum odżywiające oraz krem pod oczy i na powieki, dwa w jednym.
Wow. Wow. To mam.
I ja już Wam pokażę, nie będę rozpakowywała tego pudełka, ale pokażę Wam, jak wyglądają te produkty.
Mama, jeszcze mam. Nie.
To jest właśnie to serum. Ja go uwielbiam, to jest najlepszy kosmetyk w Avon, jaki kiedykolwiek e, używałam. I krem pod oczy i na powieki, też bardzo go lubię, używam. O, i w takim e, zestawie możecie go naprawdę bardzo tanio wyhaczyć, czterdzieści, podpowiem, czterdzieści procent taniej niż w katalogu. Tak, należy się tylko zarejestrować, być klubowiczką. E, w tej przesyłce dostałam też najnowsze katalogi, dziewczyny. E, o, tu mam jeszcze jakiś przewodnik po świecie makijażu, wow! No świetnie to wygląda, zobaczcie.
Jeszcze ja.
Fajnie, ale będziemy sobie czytać, Zosiu, prawda?
Mm. Najnowszy katalog numer dwa.
Wow!
Pokażę Wam, jak wygląda. O.
Mama wymyśliła mama.
Mamy rewolucję na okładce, innowacyjny kosmetyk, taką siedmiodniową kurację przeciwzmarszczkową, wygładzającą. Ja już ją przetestowałam, opowiem Wam o niej w następnym filmiku. W następnym filmiku też będzie rozdanie dla Was, dziewczyny, także bądźcie czujne, subskrybujcie mój kanał, bo będą dla Was właśnie próbki tej kuracji do rozdania. Także moje drogie, dzisiaj, no tu już mam tak, jakieś dodatki do katalogów. Czekajcie, Zosiu, to zobaczymy. O, już coś na walentynki. Widzę, przygotować się, przygotowywać będziemy się już powoli na walentynki. A, tak wygląda dodatek do następnego katalogu. No. A, mamy jeszcze próbkę nowego Encanto Charming. O, tak wygląda. I to wszystko, moje drogie. No to do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym filmiku.
Pa, pa!
Pa, pa!